Pomagając Fundacji Dbam o Zdrowie, pomagam domom samotnej matki.
dwadzieścia osiem sześćdziesiąt trzy zero pięć to są cyfry, które mogą wiele zmienić. To są cyfry, które wpisane w rubrykę jeden procent w picie rocznym mogą pomóc samotnym matkom, mogą odmienić ich życie.
Fundacja Dbam o Zdrowie pomaga domom samotnej matki i matkom w zakupie leków, których brakuje, bo trafiają te kobiety z dziećmi niedożywione, potrzebujące takiej opieki medycznej i farmaceutycznej.
Wszystkim się nie da pomóc i nie ma takiej organizacji, instytucji, która jest w stanie pomóc, pomóc wszystkim. Dotychczas fundacja przekazała samotnym matkom kwotę czterystu tysięcy złotych. Moim marzeniem jest, żeby mamy, które trafiają do domów, mogły dostać nie tylko pomoc materialną, ale zwłaszcza pomoc mentalną. Nie musiały się martw-, martwić o tak prozaiczne rzeczy jak leki, pieluchy, środki pielęgnacyjne, ale mogły skoncentrować się na własnym rozwoju.
Przecież one cały czas są kobietami, też chcą się czuć piękne i, i zadbane. Zresztą to im pomoże znaleźć pracę, jeżeli będą pewniejsze siebie.
dwadzieścia osiem sześćdziesiąt trzy zero pięć to są cyfry, które mogą zmienić życie samotnych matek, które pozwolą im wyjść z domu i funkcjonować razem z nami.
Wiem, że również wszyscy moi bliscy, przyjaciele, osoby z fundacji i pracownicy zaprzyjaźnionych firm, a także wszystkie osoby, które mam w moich kontaktach telefonicznych, na pewno przekażą swój jeden procent dla Fundacji Dbam o Zdrowie, aby pomóc samotnym matkom, wpisując numer dwadzieścia osiem sześćdziesiąt trzy zero pięć.